Hej, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Darek. Chciałem pogratulować zwycięzcy konkursu z literkami, który się zakończył już ostatnio. Wygrał Kamil D. Kamilu, paczuszka do Ciebie poszła bodajże w piątek. I teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Tam jeszcze napisał Sylwek 19909. Napisał, nie napisał odpowiedzi, tylko napisał, że pierwszy. Sylwku, wiesz co, faktycznie byłeś pierwszy, to się zgadza, nie podałeś poprawnej odpowiedzi. Nie wiem, może z roztargnienia czy z czegoś, ale tak, chciałbym być też w stosunku do Ciebie fair jakoś tam, może nie zrozumiałeś konkursu, może coś. Jeśli byś chciał, żebym Ci zrobił dwa przypony karpiowe, takie w pełni profesjonalne, to napisz do nas na pp@itw.one.pl. Tam pod filmem w opisie dam adres mailowy. Także Sylwku, jeśli chcesz, to powiedzmy, że w tym przypadku zrobię coś takiego, że zrobię Ci w pełni profesjonalne dwa przypony karpiowe robione przeze mnie. Także jeszcze raz gratuluję Kamilowi D. Kamilu, paczuszka już poszła. Teraz tak. Odnośnie konkursu z logiem naszego projektu Południe. Rozmawialiśmy tutaj w sumie na ten temat i w następny weekend zostanie wylosowana już osoba. Powiemy dokładnie, z kim chcielibyśmy współpracować, bo faktycznie przesyłacie bardzo fajne loga, podobają nam się. Nie powiemy na tą chwilę dokładnie, kto jest naszym faworytem, może przez jeszcze tydzień ktoś inny wygra, ale tak jak mówię, za następny tydzień, myślę, że jakoś w weekend też nagramy film, kto dokładnie wygra konkurs z logiem na projekt Południe. No i co? Jeśli chodziłoby o konkursy, także konkurs z literkami mamy zakończony, konkurs z logiem kończy się za tydzień. Jeśli chodzi o losowanie nagród, chodzi o konkurs z łódką, budową łódki, te bodajże co tam były 4 do wylosowania, to też za niedługo będziemy pewnie kończyć budowę naszej łódki i też będziemy robić losowanie, więc wszystkich zapraszam i zapraszam oczywiście do lajkowania i subskrybowania naszego kanału. Także i zapraszam do następnego filmu. Na razie, cześć.